OderwanyTV przedstawia
Wszystkie ciekawostki.
Columbo.
Siódmy odcinek drugiego sezonu. Najbardziej niebezpieczny mecz. Premiera miała miejsce 4 marca 1973 roku.
Zanim zaczniemy mówić o ciekawostkach, przypomnijmy sobie na szybko, o co chodziło w tamtym odcinku. Emmett Clayton ma koszmar przed ważnym meczem szachowym. On i jego przeciwnik to figury szachowe na gigantycznej, spowitej mgłą szachownicy. Najwyraźniej martwi się o mecz z Tomlinem Dudkiem, dobrodusznym, starszym, grubym Rosjaninem. Później obaj spotykają się, nieprzypadkowo, we francuskiej restauracji, gdzie zaczynają używać solniczek i pieprzniczek oraz innych przedmiotów na stole jako figur szachowych. Gra toczy się dalej w mieszkaniu Clayton A, potajemnie, ponieważ zarówno lekarz Dudka, jak i jego trener wpadliby w furię, gdyby dowiedzieli się, że chory na cukrzycę Rosjanin siedzi do późna, jedząc obfite potrawy ze swoim przeciwnikiem. Clayton przegrywa improwizowaną partię i dostaje ataku nerwowego, z którego Dudek próbuje go uspokoić. Następnego dnia Clayton postanawia zamordować Dudka przed meczem. Układa intrygę, która sprawi, że będzie wyglądało, jakby Dudek miał nieszczęśliwy wypadek w hotelowej sypiarce do śmieci, ale na tropie jest już nasz niechlujny i pozornie niezorganizowany porucznik. Jak już sobie przypomnieliśmy, o co chodziło, przechodzimy do sedna. Zapraszam do słuchania.
Chociaż Clayton jest jednym z najlepszych szachistów na świecie, podczas symultanicznej gry jedna z osób, z którymi gra, pokonuje go po wykonaniu zaledwie dwóch ruchów, przegrywającą kombinacją znaną jako mat głupca i znaną z tego, że jest to najszybszy możliwy sposób na zamatowanie gracza. Ma to prawdopodobnie pokazać, jak bardzo Columbo go denerwuje. Podczas symultanicznej gry Clayton mówi, że Frank Marshall rozegrał kiedyś 155 partii jednocześnie, przegrywając tylko 8, a później miał pełne rozeznanie wszystkich ruchów ze wszystkich partii z wyjątkiem dwóch z nich. To wydarzyło się naprawdę w 1922 roku. Końcowa kombinacja partii szachowej rozegranej między Dudkiem i Claytonem w restauracji i zakończonej w pokoju hotelowym Dudka została faktycznie rozegrana w partii Woltuis Alexander, Maastricht w 46. Dudek zademonstrował linię prowadzącą do mata. W rzeczywistej grze czarny poddał się po pierwszym ruchu kombinacji HXB4.
Również Columbo, czytając z notacji Dudka, mówi, że czarny poddał się w 41 ruchu. W rzeczywistej grze z 46 sekwencja ta ma miejsce wcześniej w grze. Czarny poddał się w 25 ruchu. Laurence Harvey, który grał Emmetta Clayton A., miał wysoką gorączkę podczas kręcenia. Ciężki palacz i pijący, zmarł 27 listopada 1973 roku w wieku 45 lat, w tym samym roku, w którym wyemitowano ten odcinek. Efekt dźwiękowy z sypiarki do śmieci jest tym samym efektem dźwiękowym, co w Goldfingerze z 64, gdy Lincoln był miażdżony. Charles Clement, doradca techniczny odcinka, był również wieloletnim szefem Universal do spraw operacji postprodukcyjnych i pasjonatem szachów z wieloletnim doświadczeniem, ocenianym przez Amerykańską Federację Szachową. Zapewnił dialogi, ustawienia planszy i rekwizyty do sekwencji szachowych oraz zaadaptował całą rozgrywkę i pozycje z rzeczywistych historycznych gier wartych uwagi. Symultaniczny mecz Clayton A był podobny do prawdziwej symultanicznej wystawy amerykańskiego arcymistrza szachowego Bobby'ego Fischera, ówczesnego mistrza USA, z 1964 roku, w której Clement grał z Fischerem, kończąc remisem. W 1972 roku pretendent Fischer pokonał broniącego tytułu mistrza świata Borysa Spasskiego, ZSRR, zostając mistrzem świata w szachach. Fischer i Spassky prawdopodobnie byli inspiracją dla głównych bohaterów odcinka, Clayton A. i Dudka. W kulminacyjnym momencie sekwencji symultanicznej wystawa prawa ręka Clemente przesuwa czarne, a pretendent deklaruje: Obawiam się, że to jest szach i mat, proszę pana. Jeden z niewielu przypadków, w których dach samochodu Columbo jest opuszczony. Zewnętrzna część hotelu Sheraton Universal, w którym odbywają się szachowe mistrzostwa, jest również wykorzystywana jako ujęcie zewnętrzne w poprzednim odcinku Ścieg w czasie, ale szpitala, w którym przyjmuje dr Mayfield. Kiedy Clayton i Dudek są w restauracji, muzyką odtwarzaną na ścieżce dźwiękowej jest Kto chce zostać milionerem Cola Portere z filmu Wyższe sfery. Laurence Harvey był ojcem Domino Harvey, brytyjskiej łowczyni nagród, która pracowała w USA. Film Domino z Keirą Knightley w roli głównej był luźno oparty na jej życiu. Jedyny film o Columbo, w którym ofiara morderstwa faktycznie umiera w obecności Columbo. Dudek nie był zbyt dobrze pilnowany w szpitalu, a Clayton nie był zbyt pilnie obserwowany, biorąc pod uwagę zagrożenie, jakie zdaniem Columbo Clayton mógł stwarzać dla Dudka.
Minimalnie, oficer powinien był sprawdzić wszystko, co zostało wprowadzone do organizmu Dudka, na przykład zapytać, skąd pochodzi lek i kto miał do niego dostęp. To by było na tyle ciekawostek, ale czekajcie, to jeszcze nie koniec. Podsumujmy teraz ten odcinek paroma zdaniami. Najbardziej niebezpieczny mecz to elektryzujący pojedynek intelektualny pomiędzy porucznikiem Columbo a Emmettem Claytonem, genialnym, ale aroganckim szachistą. Clayton, owładnięty lękiem przed zbliżającym się meczem z równie utalentowanym Tomlinem Dudkiem, decyduje się na desperacki krok i morduje swojego przeciwnika, upozorowując nieszczęśliwy wypadek w hotelowej sypiarce. Mimo pozornej chaotyczności, Columbo błyskotliwie łączy pozornie nic nieznaczące szczegóły, odkrywając prawdę. Najbardziej niebezpieczny mecz to nie tylko trzymający w napięciu kryminał, ale i fascynujący portret psychologiczny mordercy, który w pogoni za zwycięstwem przekracza wszelkie granice. Odcinek wyróżnia się inteligentnym scenariuszem, znakomitą grą aktorską Lawrence'a Harveya i oczywiście niezapomnianą kreacją Petera Falka. Mimo drobnych wpadek fabularnych, najbardziej niebezpieczny mecz to szachowa partia, w której Columbo po raz kolejny udowadnia swoją klasę, zasługując na solidne 8 na 10. Dzięki, to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało.